Hej! Do nakręcenia niniejszego materiału skłonił mnie print screen tweeta, który mój kolega umieścił na swoim profilu. Tweet jest autorstwa amerykańskiego dziennikarza i felietonisty Davida Leonharta, który cytuje Johna Bongaartsa, holendersko-amerykańskiego demografa. Bongaarts głosi, co następuje. Każdy miliard ludzi, który pojawia się na naszej planecie, pogarsza sytuację innych osób, ludzi biednych oraz środowiska. Leonhart w odpowiedzi na to twierdzenie przedstawia zestawienie, zgodnie z którym w roku 1990 liczba osób żyjących na świecie wynosiła 5,3 miliarda, z czego 1,9 miliarda żyło w skrajnym ubóstwie. Dzisiaj na świecie żyje już 7,6 miliarda osób, z czego zaledwie 0,7 miliarda żyje w ekstremalnej biedzie. Dane te zestawiłam z raportami Banku Światowego i okazują się one całkiem zbieżne. Bank Światowy szacuje, że w roku 1990 liczba osób żyjąca w ekstremalnej biedzie wynosiła 1,75 miliarda, natomiast w roku 2015 było już to tylko 207 milionów ludzi. W latach 1990-2015 odsetek ludzi żyjących w skrajnym ubóstwie spadł z 37,1% do 9,6%. Tak, kochani, to jest naprawdę wspaniała wieść. Okazuje się więc, że nasz uczony demograf wyraził się co najmniej niefortunnie, o tyle, o ile oczywiście jego wypowiedź nie została wyrwana z szerszego kontekstu, który mógłby zmodyfikować jej sens. Jak to jest jednak możliwe, że w sytuacji ograniczonych zasobów, które służą przetrwaniu oraz poprawie materialnej jakości życia, wzrostowi populacji towarzyszy wzrost dobrobytu? Czy na chłopski rozum nie powinno być tak, że im więcej gęb do wykarmienia, tym każdy przy podziale dostaje mniej żarła? Otóż niekoniecznie. Ludzie nie są wyłącznie biologicznymi bytami, które konkurują ze sobą w walce o przetrwanie i toczą krwiożercze wojny o zasoby. Samowystarczalność w ich przypadku zostaje zastąpiona nieporównywalnie bardziej efektywną kooperacją, która jest możliwa dzięki społecznemu podziałowi pracy. Jeżeli wraz z zatrudnieniem dodatkowych osób pojawia się przychód większy niż proporcjonalny, wówczas konflikt zostaje zastąpiony wspólnotą interesów.
Przyrost populacji nie powoduje zmniejszenia udziału średniego jednostki w bogactwie, lecz go zwiększa. Między innymi dlatego tak ważne jest znoszenie instytucjonalnych barier w produkcji, czy też swobodny przepływ towarów i usług. Innymi słowy, walka zostaje zastąpiona poprzez współpracę, a konflikt interesów nie występuje aż do momentu, w którym ludzkość osiągnie swoje optymalne rozmiary. Warto też nadmienić, że człowiek nie jest rurkowcem, który chce tylko żyć i żreć, ale posiada też cele wyższe. Wraz z wprowadzeniem kapitalizmu obok zwiększenia ogólnego dobrobytu pojawiają się dwa zjawiska. Pierwszy, to znaczy spadek współczynnika płodności oraz drugi, spadek umieralności. Jednostki racjonalizują swoje potrzeby seksualne i powstrzymują się dobrowolnie od poczęcia potomstwa, jeżeli wychowanie kolejnych dzieci miałoby skutkować obniżeniem poziomu życia rodziny. Innymi słowy, w gospodarce rynkowej następuje oddolne dopasowanie współczynnika dzietności do zasobów materialnych. Okej, kochani, to tyle na teraz. Bardzo Wam dziękuję za uwagę. Mam nadzieję, że materiał Wam się podobał. Jeżeli tak, to uprzejmie proszę o jego udostępnienie, zostawienie kciuka do góry oraz zasubskrybowanie mojego kanału. Tymczasem życzę Wam miłego dnia, wieczoru, nocy. Wszystkiego dobrego. Piąteczka!